Bełchatów odwiedzili goście z Chin, dokładnie z miasta Huaibei. W ubiegłym roku ambasador Rzeczpospolitej Polskiej w Chińskiej Republice Ludowej zwrócił się do prezydenta Bełchatowa z propozycją nawiązania kontaktów partnerskich z miastem Huaibei. Do spotkania z przedstawicielami tego miasta doszło wczoraj w Muzeum Regionalnym. W trakcie spotkania doszło także do podpisania listu intencyjnego o wzajemnej współpracy.
Myślę, że ta współpraca, którą realizuje województwo łódzkie, Urząd Marszałkowski z Chinami, jest wyznacznikiem również tego kierunku, w którym my podążamy i widzimy w tym działaniu również swoją szansę na współpracę, która ma przynosić obopólne korzyści. Wbrew pozorom chcielibyśmy, aby ta współpraca była ukierunkowana na płaszczyźnie gospodarczej, bo to jest obszar zainteresowania naszych gości, którzy tutaj do nas przyjechali i w tym widzimy no, pewien kierunek, w którym chcielibyśmy podążać.
我们了解到两个城市有非常多的这个共同点。
Zrozumieliśmy, że wiele rzeczy łączy nasze dwa miasta.
同时的话，我们也找到了更多以后合作的一些关键点。
Ale odkryliśmy też wiele nowych możliwych pól współpracy.
所以我们这个今天签订的意向，接下来这个做的事情将是非常有实际意义的事情。
Dlatego dzisiaj po podpisaniu listu możemy nawiązać rzeczywistą współpracę.
Na relację z tego spotkania zapraszamy tuż po teledniu.